Od 16 czerwca miłośnicy tenisa znowu będą mogli oglądać swoją ulubioną dyscyplinę w Lasku Golęcińskim.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w gościnnych progach sali konferencyjnej Enea.
Na konferencji zapowiadającej kolejną edycję Challengera Enea Poznań Open poznaliśmy m.in.
Miło nam powitać na oficjalnej konferencji turnieju Enea Poznań.
nazwiska najwyżej rozstawionych zawodników oraz tych, którzy otrzymali dzikie karty.
Cała logistyka turniejowa, bo to cała masa pracy, ale to już wiemy, jak to robić, a największe emocje dla nas i chyba dla wszystkich kibiców to jest skład osobowy turnieju. Mamy, tak jak powiedziałem, no jedno na 99% takie wielkie nazwisko, no właśnie to jest informacja z wczoraj, czyli Pablo Carreno-Busta, fantastyczny zawodnik, jeden z najlepszych w ostatnich latach zawodnik w światowym turze, finalista wielu turniejów i zwycięzca, grał w Davis Cupowej reprezentacji Hiszpanii, debla razem z Nadalem, singla. No, to świadczy o tym, że będziemy mieć wyjątkowego gościa.
Z dwójką rozstawiony będzie doświadczony Hiszpan Albert Ramos Vinolas, a z jedynką Argentyńczyk Camilo Ugo Carabelli, który plasuje się na 110. miejscu w rankingu ATP.
24 lata, robi ciągłe postępy. Jest cała grupa zawodników, tak między 80 a 130 na świecie, którzy grają właściwie na tym samym poziomie. No najlepszy przykład tego, co wygrał Argentyńczyka w zeszłym roku. Przyjechał do nas 220, a teraz jest 30, Mariano Navone.
W turnieju głównym wystąpi dwóch Polaków, a dzikie karty do eliminacji otrzymało trzech reprezentantów naszego kraju.
Wierzę, że turniej jak co roku będzie perfekcyjnie zorganizowany, bo jak mówiłem na konferencji, ponad 30 lat tradycji, to możemy być spokojni o jakość, jeżeli chodzi o organizację turnieju. Natomiast jeżeli chodzi o sam poziom sportowy, to wierzę, że do zawodników tej top 150 na świecie, których jest bardzo dużo na liście zgłoszeń, poradzą sobie z nimi, zagrają dobre mecze zarówno Max Kaśnikowski, jak i Kamil Majchrzak, którzy wystąpią w turnieju głównym, bądź któryś z naszych pozostałych Polaków, liczę tu na Olafa Pieczkowskiego, że przejdą eliminację i również dołączą do wspomnianej dwójki.
W dodatku bronić tytułu w turnieju deblowym będzie poznaniak Karol Drzewiecki, który zagra w parze z Piotrem Matuszewskim. Polski Związek Tenisowy chce rozwijać dyscyplinę, dlatego w pierwszej kolejności wspiera turnieje najniższej rangi zawodowej.
Przejście z juniora do zawodnika wyczynowego to jest mega trudny moment, mega trudny okres i wiemy, że tych turniejów musi być w Polsce jak najwięcej, ale musi być oczywiście piramida, czyli jest dużo turniejów 15-25 tysięcy, ale są nie 1, 2, jak mamy obecnie, może mamy 3, ale 5 przynajmniej, mam taką nadzieję, turnieji rangi Challenger i wisienka na torcie, czyli że powstanie również turniej ATP dla mężczyzn, WTA dla kobiet. I do tego trzeba dążyć. Oczywiście, żeby dążyć, to trzeba o tym mówić, rozmawiać.
Przede wszystkim z partnerami i jak najwięcej, że tak powiem, przekonywać, a sukcesy, które ma Iga i Hubert, warto wykorzystać do tego, żeby właśnie ten tenis spopularyzować, a dzięki temu, żeby na następców nie trzeba było długo czekać.
Organizatorzy podjęli także inicjatywy związane z ekologią, m.in. akcję zachęcającą do przyjeżdżania na turniej na rowerze, za co będzie można otrzymać kawę czy lemoniadę. Wejście na mecze będzie bezpłatne do środy. Finały zaplanowano na sobotę 22 czerwca.